Rozpoczynamy kolejną edycję y, Zmień się z M M. Y, Naszą pierwszą laureatką jest pani Mirosława. Obecnie znajdujemy się w salonie Lor w Galerii Gryf i pani Mirosława ma teraz przygotowaną nową fryzurę.
Zdecydowałam się na e, boba symetrycznego e, ze względu na to, że nie można było ściąć zbyt krótko e, włosów, dlatego że twarz jest okrągła. E, Zdecydowałam się również na kolor typowy jesienny, tak? Czyli e, miedziany, złocisty i brązowy e, z delikatnymi refleksami, aby rozjaśnić e, buzię.
Pani Mirosława jest już y, po wizycie u fryzjera, teraz ma piękną nową fryzurę. Obecnie znajdujemy się w salonie Lor w Starej Cegielni. Tutaj na panią Mirosławę czeka nowy makijaż i nowe pazurki.
Pani Mirosława ma ciepły typ urody, pasują jej e, wszystkie odcienie brązu, e, ciepłe odcienie brązu, złota, zieleni. E, można też pokombinować troszeczkę z fioletem. Mm. Ogólnie e, najważniejszym etapem chyba w naszym makijażu to jest idealne dobranie podkładu i e, jednolity kolor cery, który uzyskamy dzięki połączeniu dwóch kolorów, e, uzyskania tak zwanego e, efektu światłocienia. E, Postaramy się mm, oczy pomalować w ten sposób, aby e, je uwydatnić, ale też nie obciążyć za bardzo, dlatego że tutaj mamy też już opadające powieki i też e, musimy je jakoś e, optycznie podnieść i nie dać e, tego efektu ciężkości. E, Damy jakiś e, modny kolor na policzki, jakieś szałowe usta zrobimy i na pewno będzie się pani Mirosława czuć jak em, e, księżniczka tego dnia.
Na razie zdjęć niech pani nie robi do gazety, bo trzeba ubrać, troczki powyciągać. Można pani zrobić zdjęcie bez butów swoich? Można, nie?
Bez butów potrzebujemy na pewno mieć zdjęcie całej
W domu. Zostaje pani w tej sukience. Zostaną te kozaki, które pani ma. Bardzo ładnie.
Zaraz, słuchajcie, może wezmę.
Słuchajcie, pięknie będzie.
Proszę.
Pięknie będzie.
Dziękuję.
Ciągnąć brzuch.
Jesteśmy w salonie Katerina. Styliści dobrali tutaj naszej laureatce piękny strój. Proszę powiedzieć pani Mirosławo, jak się pani czuje po naszej metamorfozie?
Bardzo fajnie. Daliście mi możliwość pokazania siebie tak, jaka jestem. Oczywiście <laughs> dziesięć lat młodziej. Dziękuję za atmosferę całej ekipie i każdemu, który miał w to wkład. Dzięki.
E, Proszę powiedzieć, czy poleca pani e, innym naszym czytelniczkom wzięcie udziału w naszym konkursie?
Tak, oczywiście. Będę rozgłaszać, że robicie to bardzo dobrze, profesjonalnie i świetna zabawa.